Dzień dobry paniom i panom, bardzo miło mi tutaj gościć na, na tym spotkaniu. Jako Fundacja Liderek Biznesu jesteśmy organizacją pozarządową, której główną misją jest budowanie partnerstwa kobiet i mężczyzn w biznesie, tak aby, krótko mówiąc, jednostki, spółki handlowe miały z tego jak najwięcej korzyści, korzyści ekonomicznych. Jestem prezeską, działamy już prawie piętnaście lat. I pierwszy raz tematem kobiet w zarządach czy w radach nadzorczych zajęły, zajęłyśmy się tak na poważnie w dwa tysiące piętnastym roku, wtedy był pierwszy nasz raport. I wydawało nam się, że to będzie szybko. dwa tysiące piętnasty rok, dwa trzy lata osiągniemy to, co fundacja chciała osiągnąć, a później to tylko będziemy, krótko mówiąc, koncentrować się na rozwoju, rozwoju kobiet i wspierania ich w tym właśnie obszarze gospodarki. Okazało się, że dziesięć lat minęło, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, stoję przed Państwem. Przez te dziesięć lat bardzo mocno wspierałyśmy kobiety, ale też mężczyzn. Jeżeli chodzi właśnie o swój rozwój, o umiejętność działania w kulturach organizacyjnych, które są zróżnicowane, tak aby, krótko mówiąc, zyskać przewagę organizacyjną. Jeżeli chodzi o obecność kobiet we władzach, to niestety nie okazało się to zajęciem na dwa trzy lata. Nadal jesteśmy, powiedziałabym, jeszcze w miejscu, gdzie no moje ambicje na pewno są, na pewno są większe, ponieważ ja po prostu uważam, że to jest lepsze dla gospodarki i przynosi wymierne korzyści finansowe. Gdzie jesteśmy po tych dziesięciu latach? Jak o, pewnie zakładam, z dużym prawdopodobieństwem, pewnością sto procent, zgromadzeni tutaj na sali wiedzą, dyrektywa popularnie zwana Women on Boards. Aczkolwiek znam również spółki, których by się powinna nazywać Men on Boards. Została przyjęta przez Parlament Europejski, też przebywała ponad dziesięć lat w zamrażarce. Jest to dyrektywa, która ma zapewnić bardziej zrównoważoną reprezentację kobiet i mężczyzn we władzach spółek giełdowych. Zaczęto od spółek giełdowych, ponieważ, krótko mówiąc, władze europejskie uznały, no, że to są te lokomotywy sukcesu, to dotyczy też największych spółek giełdowych, ale to nie oznacza, że ta zmiana nie jest również korzystna dla innych, krótko mówiąc, podmiotów. I Dziękuję tutaj jeszcze raz za zaproszenie przez Ministerstwo Aktywów Państwowych, ponieważ tam również działał zespół do spraw równego traktowania, który, który wypracował bardzo, powiedziałam, dobre rekomendacje. Bo e, krótko mówiąc, ta dyrektywa, e, ona e, traktuje o zrównoważonej reprezentacji kobiet i mężczyzn, ale tak naprawdę traktuje o tym, w jaki sposób nie stracić szans konkurencyjnych. Mierzymy się zarówno z, demograf- z demografią, jak i tym, że krótko mówiąc, statystyki wyższego wykształcenia no, dają tutaj przewagę kobietom. O czym mówi dyrektywa? Dyrektywa mówi o tym, że i tutaj jest możliwość wybrania przez państwo członkowskie, że albo co najmniej czterdzieści procent stanowisk dyrektorów tak zwanych niewykonawczych, co w Polsce odpowiada członkom i członkiniom rad nadzorczych, powinny należeć, być zajmowane przez osoby należące do niedostatecznie reprezentowanej płci. W Polsce jest to, powiedziałam, zwykle są to mężczyźni. Bądź mamy drugą możliwość, którą kraj może wybrać, to znaczy, że co najmniej trzydzieści trzy procent wszystkich stanowisk dyrektorskich, czyli zarówno dyrektorzy wykonawczy, w naszym, w naszych realiach prawnych byłby to zarząd, jak i dyrektorzy niewykonawczy, czyli trzydzieści trzy procent powinny być zajmowane przez osoby należące do niedostatecznie reprezentowanej płci. To wszystko, że tak powiem, państwa członkowskie powinny były przyjąć przepisy ustawowe niezbędne do wykonania tej dyrektywy do dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. My w chwili obecnej, a sama, same przepisy wejść trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego. My w chwili obecnej no, nie mamy jeszcze wprowadzonych tych przepisów prawnych wynikających, jak gdyby, których dyrektywa jest inicjator, inicjatorem. Nie mamy jeszcze wprowadzonych do polskiego, do polskiego porządku prawnego. W chwili obecnej projekt ustawy, kolejny już, bo tutaj kilka razy były zawrotki, no, znajduje się przed posiedzeniem Komitetu Stałego Rady Ministrów. Przynajmniej tak było dwa tygodnie temu, kiedy to sprawdzałam. No dobrze. My w ramach fundacji tak, śledzimy rozwój tego, jak, krótko mówiąc, zwiększanie tej obecności w środowisku gospodarczym i dawanie większej sprawczości kobietom, jak to się rozwija. Ustaliłyśmy indeks Fundacji Liderek Biznesu, który, krótko mówiąc, na chwilę obecną pokazuje, że nawet największe spółki giełdy papierów wartościowych nie mają pełnej równości w zarządach i radach nadzorczych. Nasz indeks mierzy nie tylko jakby liczebność, tak, osób niedoreprezentowanej płci, w tym przypadku kobiet, w zarządach i radach nadzorczych, ale równość, możliwość takiego realnego wpływania na pracę tych, tych organów, czyli doważa, jeżeli mamy do czynienia z przewodniczącą Rady Nadzorczej lub z prezesem zarządu, i też eliminuje takich outlierów, gdzie mamy do czynienia po prostu z jedną osobą, która reprezentuje którąś płeć, czy też mamy zarządy, nie wiem, dwuosobowe, tak? I co się wydarzyło? <coughs> Przepraszam bardzo, między dwa tysiące siedemnastym rokiem a dniem dzisiejszym indeks nam wzrósł. Wzrósł nam o siedem punktów z dwudziestu sześciu do trzydziestu trzech. Tutaj Państwo pewnie zapytają, dlaczego dwa tysiące siedemnasty, jeżeli są Państwo audytorem, tak jak ja w życiu takim codziennym. Dlatego, że od dwa tysiące siedemnastego mierzymy również te stanowiska, tak powiedziałbym, sprawcze w ramach organów. Jak Państwo widzą, dosyć dla mnie taki oczekiwany wynik jest, że nie, to chyba... Dziękuję bardzo. Ja tutaj, ja, krótko mówiąc, wiedzą Państwo, ja się potknęłam, wchodząc na scenę, bo tutaj taki kabel na mnie czyhał, a jestem osobą, która ma dużą skłonność do różnych wypadków i przypadków, a niestety nie będzie to wyglądało jak Jennifer Lawrence na schodach po odbiór Oscara. I to, czego moglibyśmy się spodziewać, to to, że te największe spółki, no, krótko mówiąc, mają najwyższe wyniki tych indeksów. Natomiast to są nadal wyniki w granicach czterdziestu, czterdziestu, że tak powiem, czterdziestu punktów, a takim wynikiem, który chciałybyśmy uzyskać, czy też chcielibyśmy uzyskać, ponieważ tutaj język polski jest pełen zasadzek, powinnam używać tak zwanego rodzaju zarówno jednego, jak i drugiego, to około stu. Wtedy mówimy o tym, że, że reprezentacja we władzach jest zrównoważona. No i jak Państwo na to popatrzą, to między dwa tysiące siedemnastym rokiem a dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem ten wzrost wyniósł zaledwie dwa punkty procentowe. Potem od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyniósł pięć punktów procentowych. Jest to też wynikiem tego, że temat zrównoważonych zarządów wrócił na listę, wrócił na listę, czy też pojawił się w wielu przypadkach na liście zagadnień, którymi zarządy się zajmują. To było też związane z dobrymi praktykami giełdowymi, Jednocześnie, no, powiedziałabym tak, no jeszcze żeby z tych trzydziestu trzech dojść do stu w takim tempie, czyli pięć, no to jeszcze patrzymy pięć lat, pięć punktów w dwa lata, no to patrzymy jeszcze no, na ponad dziesięć lat, jeżeli to tak będzie się zmieniać. Ja mówię cały czas o tych kwotach, o tym, jak to, jak to wygląda, ale krótko mówiąc, prawda jest taka, że jeżeli mamy zrównoważony, zrównoważoną reprezentację w ramach władz, to nie mamy wyobrażeń na temat tego, jak myślą nasze grupy docelowe, nasi klienci, nasi dostawcy, bo to nie jest tak, że nie wiem, ja wyobrażam sobie, jakie są potrzeby, nie wiem, młodych matek. No. To jest kwestia takiego możliwości, tak, pełnego odpowiedzenia na potrzeby też rynku i w związku z tym lepszego dopasowania tej kultury i tego działania do tego, żebyśmy jako przedsiębiorstwo, krótko mówiąc, no, mieli przewagę albo nie mieli tej straty konkurencyjnej. Jeżeli chodzi o te stanowiska, bym powiedziała tak, no tempo zmian jest niewystarczające. Jeżeli Państwo popatrzą tutaj na dwa tysiące siedemnaście, na dwa tysiące dwadzieścia cztery, jeżeli chodzi o wyniki, o indeksy W I G dwadzieścia, W I G czterdzieści, W I G osiemdziesiąt, to wyraźnie widać, że największy jakby progres został tutaj zrobiony w tych spółkach, takich powiedziałabym, spoza W I G dwadzieścia, czyli W I G czterdzieści. I jeżeli chodzi o obecność w radach nadzorczych. Powszechnie, powiedziałabym, takie jest percepcja, że dokonać zmian w radach nadzorczych jest dużo prościej niż w zarządach. Z czego to wynika? No wynika to, krótko mówiąc, też z tego, że jeżeli chodzi o zarządy, tak, to dużą część musimy sobie po prostu wychować, tak? Bo jeżeli patrzymy teraz na tą pulę, która jest dostępna, tak, no to jeżeli wymogiem zajęcia przez kogoś stanowiska w zarządzie będzie to, że już zajmował stanowiska w zarządzie, to niestety tak statystycznie, krótko mówiąc, ten zasób się nie zwiększa, bo cały czas patrzymy na te dziesięć procent, więc tylko występuje no, zamieszanie między zarządami, radami nadzorczymi. Natomiast no, chodzi o to, żeby wychowywać następców, mieć plany sukcesji, tak? I krótko mówiąc, mieć ten zasób, żeby z niego czerpać w momencie, w którym potrzebujemy, krótko mówiąc, no, mieć taki zrównoważony zarząd czy radę nadzorczą. Nie jest możliwe tylko sięganie do bieżącego zasobu z bieżącym doświadczeniem zarówno w zarządach, jak i radach nadzorczych. Jeżeli spojrzymy na to, <coughs> przepraszam, zdjęcie, to wśród największych indeksów sto siedem spółek podlega wymogom stawianym przez dyrektywy w zakresie zatrudnienia i wyników finansowych. I to są wszystkie spółki W I G U dwadzieścia, praktycznie całość spółek w W I G U czterdzieści i większość spółek z W I G U osiemdziesiąt. W chwili obecnej w całej tej populacji sto siedem spółek mamy zaledwie dwie spółki, które spełniają założenia polskiego projektu ustawy wdrażającej rozwiązania dyrektywy, dyrektywy Women on Boards. A w przypadku W I G U czterdzieści takich spółek jest więcej, bo dwadzieścia pięć procent. No co to oznacza? No to oznacza, proszę Państwa, że najwyższy czas pochylić się nad tym, w jaki sposób ten zasób będziemy rozwijać, tak jak rozwijamy inne zasoby. Tak? Te dwie spółki, które spełniają wymogi dyrektywy Women on Boards, tak jakby miała być ona wdrożona w tym projekcie, który obecnie znajduje się w, e, <coughs> przepraszam, w procedowaniu, e, to Kruk S A i Orange Polska S A. E, Jeżeli chodzi o kobiety we władzach największych spółek G P W objętych wymogami dyrektywy Women on Boards, to spółki należące do indeksu W I G czterdzieści spełniające wymogi polskiego projektu ustawy, to widzą Państwo tutaj dosyć mocną reprezentację sektora finansowego. To wynika z tego, że sektor finansowy już wcześniej miał pewne wymogi nałożone, jeżeli chodzi o zrównoważoną reprezentację, ale mamy też inne podmioty, nie tylko sektor finansowy. A jeżeli popatrzymy na liderów różnorodności, no to mamy tutaj Bank Handlowy, Orange Polska. Tutaj Bank Handlowy jest ciekawy, ten indeks wynosi sto dwadzieścia sześć dla Banku Handlowego, czyli Citibanku obecnie. I mogą się Państwo zastanawiać, dlaczego, dlaczego no nie jest wymieniony jako ten spełniający wymogi dyrektywy. No tam przydałoby się po prostu więcej mężczyzn w tych zarządach i radach nadzorczych. To tak powiem, dla tych, którzy lubią liczby i lubią liczby. Mamy też maruderów różnorodności. Powiedziałabym tutaj Sektory, bynajmniej nie są te sektory, które natura... Widzą Państwo, bo dużo rzeczy związanych z tą dyrektywą to są kwestie dotyczące percepcji, tak? Kwestie dotyczące percepcji, to na przykład, że są sektory, w których no, po prostu nie ma kobiet, w związku z tym nie można ich znaleźć, nie, nie są dostatecznie kompetentne i tak po prostu jest. Moje doświadczenie, ja pracuję w biznesie już ponad trzydzieści trzy lata, jest takie, że nie ma takich sektorów, w których nie ma kobiet i pracując zarówno w sektorze energetycznym, czy w sektorze paliwowym, czy tak zwanych przemysłach ciężkich, produkcjach obrabiarek i tak dalej, chemiach i surowcach, no, te kobiety tam są. To jest kwestia, powiedziałabym, takiego planowego podejścia do tematu sukcesji, przygotowywania, tematu rekrutacji. Co prowadzi mnie do rekomendacji Ministerstwa Aktywów Państwowych, w której, jak powiedziałam, miałyśmy okazję uczestniczyć tutaj jako Fundacja Liderek Biznesu. Pani Iwona Kozera, założycielka naszej fundacji, nas reprezentowała w tym zespole. I zostały wypracowane rekomendacje Ministerstwa Aktywów Państwowych. Ja powiem tak, jestem bardzo zadowolona z tych rekomendacji, ponieważ one, krótko mówiąc, kładą nacisk na to, co jest istotne i bardzo ważne, tak abyśmy mogli w sposób właściwy wykorzystać tą dyrektywę do tego, żeby być jeszcze lepszymi i bardziej konkurencyjnymi przedsiębiorstwami. I te naciski są położone na rekrutację. Tak? Bardzo ważna jest rekrutacja, która, krótko mówiąc, no, wymusza też udział kobiet. Ja często, gdy mówimy o tej dyrektywie, ja staram się mówić językiem korzyści, bo to jest naprawdę korzystne, kiedy następuje takie przełamanie różne perspektywy. Wiedzą Państwo, jest teraz bardzo dużo badań, na przykład po kowid dotyczących tego, jakie kultury organizacyjne najlepiej się sprawdzają. I niestety tutaj, może nie niestety, tylko na szczęście, łączenie właśnie różnych, różnych perspektyw jest tym, co najlepiej sprawdza się w świecie, takie jest pojęcie NAVI, Non-linear, non-linear Accelerated Variable Interconnected, tak? Czyli takim świecie, bo to już nie jest tak, że mamy jakieś ryzyka, które są długookresowe i nie wiem, kto z Państwa miał koniunkturę ekonomiczną, gospodarczą na studiach, tak? Czyli że są cykle Kontrcykla. Teraz zarządza się od kryzysu do kryzysu i ważne jest zbudowanie, e, krótko mówiąc, organizacji, które są e, odporne, tak? Na, na to, że wstajemy, jest cyberatak. Mija dwa tygodnie, przerwany łańcuch dostaw. Te, e, organiza- te organizacje właśnie wymagają e, tego, żeby ich kultura powodowała, że one są odporne. A ja się upieram przy tym, że taka kultura organizacji odpornych to jest kultura inkluzywna. I ta dyrektywa to taki trochę kuksaniec też dla, dla nas jako kobiet, bo ona, jak gdyby język z nią związany powinien mówić o tym, że ona jest szansą rozwojową. Ja bardzo często cytuję mojego kolegę, do którego inna koleżanka się żaliła, że ona ma takie poczucie, że tam ją wybrali do jakiegoś ciała decyzyjnego, no dlatego, że potrzebowali kobiet. On tak na nią popatrzył, mówi, ale właściwie, mówi, jakie ty masz tutaj, co, co ty tutaj w ogóle, jakie ty masz rozmyślania? Ja bym brał, się nie namyślał i po prostu teraz to ja mam możliwość sprawczości, takiej decyzyjności. I, i dlatego tak mi się wydaje, że bo są różne, różne Ja nigdy jakby nie postrzegam tych przepisów prawnych w kategoriach ideologii, bo to nie jest na temat ideologii, to jest na temat tego, co się, co się opłaca. I postrzeganie właśnie między innymi tych rekomendacji Ministerstwa Aktywów Państwowych jako to, co po prostu się spółkom Skarbu Państwa opłaca. Opłaca się inkluzywna rekrutacja, wdrożenie polityk różnorodności, krótko mówiąc, nie gubienie tych talentów na kolejnych etapach kariery, tak? Odpowiednie szkolenia i rozwój. Wiedzą Państwo, to jest bardzo prosto, jak gdyby działać w środowisku, gdzie wszyscy są tacy sami. A w środowisku, gdzie nie wszyscy są tacy sami, jest dużo trudniej. Więc każdy z nas no, musi się tego nauczyć, tak? I ja pochodzę z, że tak powiem, z firmy, gdzie wszystko się monitoruje i mierzy. Więc też uważam, że powinny być wdrożone odpowiednie, odpowiednie miary. I to nie jest tak, że krótko mówiąc nie dostałeś awansu, bo, bo nie jesteś kobietą. Nie, to nie, to nie są takie przypadki. Te kompetencje po prostu nie były w tym, w tym miejscu. I dlatego tak zwracam się też tak tutaj z, z takim apelem do, do Państwa zgromadzonych, żeby właśnie mówić o tej dyrektywie, o tej zmianie, która jest konieczna, jeżeli chodzi o władze spółek, językiem korzyści, budowania odpornych organizacji i tego, że żeby coś zbudować, to trzeba działać w sposób zaplanowany oraz w sposób, który jest konsekwentny. I do tego wszystkich Państwa tutaj zachęcam. A jeżeli chcieliby Państwo pobrać nasz raport, to wyświetla się właśnie Q R kod. I bardzo Państwu dziękuję za uwagę.